Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne koziorożce. Moi drodzy, czytanie miesięczne, czytanie na miesiąc marzec 2025. Podglądamy, jakie energie do Was idą na ten miesiąc, na co zwrócić szczególną uwagę i czym zaskoczy ten, jakby nie patrzeć, już prawie wiosenny czas. Także podglądamy. No i słowem wstępu tradycyjnie chciałam przywitać w pierwszej kolejności moich stałych widzów, subskrybentów. Witam również osoby, które są tutaj pierwszy raz. Jeśli Wam się spodoba, będzie mi miło za każdy, nawet najmniejszy ślad Waszej obecności. Dobra, nie gadamy, zaczynamy, drogie koziorożce, podglądamy, jakie tutaj energie do Was zmierzają, na co zwrócić szczególną uwagę, na co uważać, no i przede wszystkim rady, wskazówki od kart, jak sobie z tymi energiami poradzić. Przypominam, czytanie jest ogólne, bierzcie tylko te energie, które się zgadzają, a całą resztę odrzucajcie. Koziorożec, marzec 2025, ogólna prognoza energetyczna dla Was. Także zaglądamy. Lecimy. Ok. Aura, klimat tego miesiąca, wyzwanie osobiste. Energia, z jaką koziorożec wchodzi w ten miesiąc. Praca i finanse. No, ciekawie się zaczyna. Dobra, sprawy miłosne. Jeszcze ciekawiej. Dobra, <laughs> lecimy dalej. Co miłego się może wydarzyć? Niespodzianki tego miesiąca. Co będzie pomagać i co będzie ewentualnie przeszkadzać, na co zwrócić szczególną uwagę, na co, na kogo uważać. Dobra. <clears throat> Ciekawe te energie macie, słuchajcie. I zobaczcie, praktycznie pomijając jedną energię, macie arkana duża. No i będzie duży przekaz chyba, tak? Dobra, słuchajcie. Zaskoczyła mnie w ogóle energia główna u Was. Wieża. Coś tu pierdzielnie, że tak powiem, u koziorożca w tym miesiącu. Jest taka szansa, jest takie zagrożenie, bo to zależy, czy ktoś unika jakiegoś właśnie, jakiegoś rozpierdzielu w swoim życiu, czy ktoś czeka wręcz na to, że tutaj dojdzie do jakichś przemian całkowitych. No, słuchajcie, albo jedna konkretna rozpierducha w waszym życiu, albo kilka takich małych, drobnych, ale takie, co wiecie, narobią huku. Jednak wieża to jest taką energią, która często zwiastuje, że możecie się spodziewać w marcu jakiejś przebudowy waszego życia, jakiegoś, nie wiem, remontu, jakichś poprawek, albo całkowitego właśnie zburzenia dotychczasowych schematów, dotychczasowych stabilnych sytuacji. No, także tutaj jakieś efekty specjalne będą. No nie jedna taka wasza życiowa płyta tektoniczna się poruszy. Albo to będzie, wiecie, burza z tornadem, albo jakieś trzęsienie ziemi, albo po prostu drobne poruszenie, ale takie, które wniesie sporo zmian. Koziorożce, słuchajcie, to może być dla Was czas, w którym Nastąpią gwałtowne zmiany i to mogą być różne. Mogą to być nagłe przeprowadzki, mogą to być nagłe remonty, mogą to być zmiany pracy, mogą to być rozpady relacji, mogą to być też wewnętrzne jakieś przemiany, ale tutaj coś potrząśnie waszą rutyną, potrząśnie waszą codziennością. I chyba warto się przygotować tak mentalnie, albo na plan awaryjny, żeby mieć, albo ewentualnie plan, jak przetrwać ten okres, tak? Ale wiecie, z drugiej strony, moi drodzy, też macie takie wyzwanie na ten miesiąc, taka praca domowa, być może dla niektórych, może niech tutaj koziorożec sobie siądzie w tym miesiącu i się zastanowi, czy wasze życie musi wyglądać dokładnie tak, jak wygląda w tej chwili, czy nie potrzebuje właśnie jakiejś gruntownej przemiany, jakiegoś takiego małego Armagedonu, tak? Dosłownie, moi drodzy. Ja Wam coś powiem. Coś Wam powiem. Wieża to jest taka energia, która no niestety cieszy się nie do końca dobrą sławą, nie? Bo jakby nie patrzeć, ona burzy, ona wali, tam gruz leci, tak? Coś się wali, coś się rozpada i w ogóle taka katastrofa i na swój sposób, no jakby nie patrzeć, jest zwiastunem właśnie takich wydarzeń, ale ja bardzo często powtarzam, że rozwalają się tylko prowizorki i może warto pozwolić na ten Armagedon, nie? Bo on stworzy przestrzeń na coś nowego. On uwolni Was tak być może od takich sytuacji, od miejsc, od relacji, czy nawet przyzwyczajeń takich Waszych, tak? Od czegoś, co Wam nie służy i dzięki temu, że to się rozpadnie, będziecie mogli wybudować coś nowego. No, ja wiem, że to się tak łatwo mówi, nie? Ale potraktujcie, moi drodzy, ten czas jako taki czas takiego waszego oczyszczenia, robienia porządków, tak? Warto zaakceptować te zmiany, które tutaj będą następowały. Ale też może to być takie zewnętrzne zmiany, tak? Takie niespodziewane, które do Was idą, ale też może to być, że to w jakimś koziorożcu nastąpi takie wewnętrzne przebudzenie, takie właśnie nieoczekiwane przemiany, że tak koziorożec siądzie i powie: hej, chwila, moje życie wcale nie musi wyglądać tak, jak wygląda, tak? I nie muszę się kurczowo trzymać tych swoich schematów. No, nie okłamujmy się, koziorożec lubi być zdyscyplinowany, lubi trzymać się pewnej strefy komfortu, lubi mieć wszystko zaplanowane. Może to będzie po prostu miesiąc, kiedy trudno wam będzie cokolwiek zaplanować, tak? Ale też trzeba pamiętać, moi drodzy, że czasami, jeżeli mamy takie sztywne zasady, no to one nie są rozwojowe, tak? One raczej betonują nasz światopogląd i przez to może czasami stoimy w miejscu.
No nie wiem, czy jakiś koziorożec po prostu w tym miesiącu nie poluzuje tej swojej dyscypliny, nie? I to może być taka ciekawa rewolucja. Koziorożec, który albo zupełnie taką przemianę przechodzi, albo pojawiają się sytuacje w życiu koziorożca, kiedy coś się dzieje, coś się burzy, coś się rozwala i koziorożec na to pozwala, nie? O, jak mi się zrymowało ładnie. Także słuchajcie, spodziewajcie się tutaj w tym tygodniu, w tym miesiącu, przepraszam, takich sytuacji, które Was, no, tak dosyć porządnie zaskoczą. Dobra, lecimy dalej, lecimy do spraw zawodowych, spraw finansowych i kolejne niespodzianki. Tutaj macie kolejne niespodzianki, moi drodzy. Tutaj jest taka energia, która mówi, że też możecie się spodziewać niespodziewanego, spodziewać wszystkiego tak naprawdę. Chociaż wydaje mi się, że to mogą być takie niespodziewajki, które raczej będą pozytywne. Jednak tutaj to koło fortuny jest w pozycji prostej, więc coś tutaj czuję, że idą do Was jakieś takie sukcesy finansowe zwłaszcza, tak? Sukcesy osobiste, jakieś awanse, jakieś podwyżki, jakieś ciekawe oferty, też niespodziewane, tak? Jakieś przetargi, wygrane konkursy, gry liczbowe nawet, tak? Także tutaj się fajnie zapowiada. Możliwe zmiany pracy, możliwe wyjazdy właśnie, możliwe przeprowadzki, możliwe nowe przedsięwzięcia, możliwe, że jakiś koziorożec podejmuje pracę, której do tej pory nie wykonywał, tak? Coś tutaj zmienia się, ale mam wrażenie, że na lepsze. Mam wrażenie, że na lepsze. No, będzie się tutaj działo. Będzie się działo. No, los ogólnie, mam wrażenie, w pracy, w finansach będzie Wam sprzyjał. Jest tutaj szansa na powodzenie. Jakby nie patrzeć, to jest energia, która przynosi niespodziewajki, tak, ale też może koziorożec, właśnie ten zdyscyplinowany koziorożec będzie miał w tym miesiącu takie coś podkusi, tak, gdzieś tam z tyłu głowy, żeby może zaryzykować, tak, w tych biznesach, w tych takich posunięciach finansowych. Będzie śmiało, będzie odważnie. Pytamy, pytamy, zobaczmy. Co tu za niespodzianki. Słuchajcie, chyba Wam potrząsnęłam światem, co? No, będzie tu potrząśnięcie, jakby nie patrzeć, jakby nie patrzeć. Nie tyle, że ja tutaj trącam tutaj ten statyw, ale i tutaj wszechświat chce koziorożcowi troszkę potrącić wszechświatem, światem, światem, wszechświat, wszechświatem, masło maślane. Vinayka, skup się. Dobra, także zobaczmy, co to za niespodzianki tu się dzieją, czego się można spodziewać, co zaskoczy, albo jak sobie poradzić z tymi radykalnymi zmianami, radykalnymi niespodziankami.
O. Słuchajcie, taką niespodzianką dla niektórych z Was może być odzyskanie jakichś strat. Być może gdzieś jest jakiś koziorożec, który zwątpił, że na przykład uda się Wam odzyskać jakieś pieniądze. Zwątpił, że uda Wam się odzyskać chociażby reputację, chociażby, wiecie, to wasze dobre zdanie na Wasz temat. Odzyskanie wiary w siebie, odzyskanie jakichś pieniędzy, odzyskanie pracy, odzyskanie stanowiska, odzyskanie dobrego imienia na polu zawodowym, biznesowym, odzyskanie też być może jakiejś współpracy, która troszeczkę legła w gruzach. To może być takie niespodziewane. To może potrząsnąć waszą codziennością, drogie koziorożce, bo wy, mam takie wrażenie, że ktoś już stwierdził, no dobra, już tego nie odzyskam, tego się nie uda odzyskać, tak? Już w sumie z rezygnacją ktoś tu machnął ręką, a tu pokazuje mi się, że jednak to wraca. Coś tu wraca do koziorożca w sprawach zawodowych i finansowych. No, także chyba dobra wiadomość. No i słuchajcie, powiem Wam tak, tutaj jest jakieś ryzyko. Ale takie, wiecie, ryzyko ryzykiem. Słuchajcie, coś, co wydawać się może nieopłacalne w tym miesiącu, coś, co może się wydawać taką, wiecie co, może stratą, na przykład inwestycyjną, prawda? Może ktoś niedawno został lub zostanie zwolniony z pracy, ktoś odszedł z pracy, ktoś zainwestował w jakiś biznes, w jakieś przedsięwzięcie i na razie to się nie zwracało, słuchajcie, to tutaj dosłownie mam teraz taki przekaz, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, nie? Z jednej strony ja mam takie wrażenie, że ten miesiąc może być takim dla Was finansowo, zawodowo, biznesowym rollercoasterem. Wiecie, raz na wozie, raz pod wozem. Taki miesiąc zysków i rozchodów, przychodów i długów, i spłat, i przychodów, i rozchodów. I to się będzie tak wszystko mieszać, mieszać, ale ostatecznie to wszystko wyjdzie albo na plus, albo się wyrówna. Także tak już podsumowując, no niby wesołe miasteczko, tak? Ale takie wesołe miasteczko, że jak już skończycie te wszystkie atrakcje, to tak staniecie i powiecie, warto było. Było trochę adrenaliny, było trochę stresu, było trochę niepewności, ale warto było, ja chcę jeszcze raz, tak? Podsumowując, moi drodzy, ten przekaz zawodowy, finansowy, ja mam takie uczucie, że Pomimo tego, że początkowo właśnie wszystko się będzie wydawało, że się wali, że się pali, że się rozwala, że się rozsypuje i nie ma takiej stabilności, jest chaos i dosłownie trzęsie się ziemia pod wami, do końca tego miesiąca powinno wszystko wyjść albo na plus, albo przynajmniej się wyrównać i stwierdzicie, że jest ryzyko, jest zabawa, tak? Tylko oczywiście pamiętajcie wszystko z waszym koziorożcowym dystansem, z waszym koziorożcowym rozsądkiem. Nie to, że tutaj karty takie są i Vinayka wam tak przeczytała te karty, że warto zaryzykować, warto podjąć śmiałych kroków w sprawach finansowych, zawodowych, tylko na zasadzie, żebyście jednak wiedzieli, że chcecie to robić, tak? Jednak wy potraficie tak patrzeć bardziej dalekowzrocznie i cokolwiek by się nie pojawiło, jakakolwiek propozycja, jakakolwiek oferta, jakakolwiek myśl też dla Was, pamiętajcie, żeby zawsze patrzeć pod kątem ewentualnego ryzyka, tak? Takiego ryzyka, bo czasami jednak są takie oferty, są takie inwestycje, przedsięwzięcia, które już ze startu wiemy, że nawet nie ma co podchodzić, tak? Nie ma co dotykać tych ofert, także na to zwróćcie uwagę, także będzie ciekawie, troszkę się zadzieje. Dobra, lecimy do miłości i tu też się dzieje. I tu też się dzieje, drogie koziorożce. No as kielichów. No miłość. Tutaj jest dosłownie miłość. Walentynki troszeczkę w marcu dla niektórych koziorożców. No słuchajcie, dla singli, no co tu dużo mówić, może się pojawić jakaś nowa znajomość, mogą się pojawić te motylki w brzuchu, może się pojawić zauroczenie, nowe uczucie dosłownie, ale wiecie, takie uczucie, które wybucha z wielką siłą. Tu jest szansa na stworzenie czegoś nowego, czegoś stałego, czegoś stabilnego, tak? Tu jest spełnienie, tu jest zauroczenie, tu są zaręczyny, tu są śluby, tu są dzieci, tu są nauki przedmałżeńskie, tu są terapie par. No taka, wiecie, wszystko to, co sprawia, że coś się rozwija albo jest szansa na rozwój, bez względu na to, czy koziorożec jest singlem, czy koziorożec jest w związku, tu jest taka szansa na odrodzenie uczuć, szansa na pojawienie się nowych uczuć, szansa na poprawę, szansa na nowy etap taki emocjonalny, uczuciowy w życiu koziorożca, tak? No, także tu się też dzieje, coś tu wybucha, coś się pojawia z jednej strony, ale dla niektórych też, moi drodzy, może to być zapowiedź tego, że koziorożec się otwiera. Po prostu koziorożec się otwiera, dobrze, daje komuś szansę, daje sobie szansę na miłość, albo zaczynam kochać samego siebie, tak? To też jest bardzo ważna miłość. No. Słuchajcie, ja nie wiem, czy te porywy serca tutaj pokazane właśnie nie będą tym, co też wywoła tą wieżę, tak? W waszym życiu. No bo wiadomo, zakochany, zauroczony koziorożec To nie dość, że to jest bardzo trudny stan do wywołania u koziorożca, to w dodatku na swój sposób ten stan no każdego, nie? Wytrąca z równowagi. Ja kiedyś, słuchajcie, gdzieś czytałam, czy słyszałam, już nie pamiętam, teraz tak sobie skojarzyłam, że koziorożec, który poszukuje miłości, jest troszkę jak Wi-Fi, nie? Długo szuka tego odpowiedniego zasięgu, sygnału, tak? Z którym mógłby się połączyć, ale jak już złapie ten sygnał, no to chce mieć dostawcę na wyłączność, nie? Tak pół żartem, pół serio, ale tak jest. Tak jest. Koziorożec poszukujący miłości, koziorożec, który się angażuje, koziorożec, który daje komuś szansę, no to to już jest koziorożec, który się otwiera i to tak szczególnie się otwiera i ciekawie to wygląda. Bierzemy dodatkową kartę. Pytam, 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 czuję, że muszę, czuję, że ja muszę. Słuchajcie, koziorożec albo zakochany, albo ktoś zakochany w koziorożcu, bo to też może zadziałać oczywiście w drugą stronę. Może ktoś jest zakochany w koziorożcu, może ktoś jemu daje szansę, może tutaj w związkach, w relacjach no, pojawiają się jakieś takie plany typu śluby, powiększenie rodziny. No ktoś tu się na pewno otwiera, ktoś się na to godzi, ktoś komuś daje szansę, zobaczmy. No nieźle się dzieje, co, koziorożce? No ta wieża jednak mocno potrząśnie waszym <laughs> światem w tym miesiącu. Same akcje i atrakcje. Dobra, pytamy, co tu się dzieje z tym asem kielichów. No i tak, no jasne, jasne. Taki zwrot akcji, słuchajcie. Dobra. No nie może być zawsze łatwo, nie? No życie ludzkie na tym polega, nasze ziemskie nie może być, bo tu jakiś opór, słuchajcie, jednak. Ktoś tutaj niby fajnie, niby jest dużo uczuć, dużo emocji, ale jest jakiś opór. Będzie taka droga do miłości, droga do nowej szansy. Troszeczkę jak, wiecie, taki bieg przełajowy, nie? Przez różne przeszkody. Słuchajcie, tutaj mi się wydaje, że ktoś ma opory jakieś, wiecie, w obliczu tych nowych emocji, w obliczu tych nowości. Mogą to być wasze opory, mogą to być takie wewnętrzne, słuchajcie, mogą to być opory osoby, o której teraz myślicie, mogą to być jakieś też takie zewnętrzne przeszkadzajki, które komplikują spokojny rozwój tutaj tego, co tu się dzieje, tak? Wiecie, taki brak czasu, wtrącanie się innych osób, brak, nie wiem, zgranych terminów, problemy jakieś osobiste, zawodowe, które mogą mieć wpływ na sprawy właśnie miłosne, uczuciowe, nie wiem, odległość, tu bardzo często też mi się pokazuje w siódemce buław.
Gdzieś tam takie sytuacje, które po prostu przeszkadzają, tak? Stoją na drodze i mogą powodować takie zwątpienie, no, czy to odpowiedni czas, czy to w końcu się w ogóle uda się spotkać, nie wiem, zorganizować tą imprezę zaręczynową, ślub, zdobyć, nie wiem, zabukować jakiś termin na te zaręczyny, albo znaleźć po prostu czas dla siebie. Mhm. Ale jednak opór, tu jest jakiś opór, kochani, wewnętrzny, jakieś obawy, strach przed zaufaniem komuś. Niby otwarcie, ale jeszcze gdzieś tam nie do końca otwarte drzwi, nie? Do tego serca czyjegoś. Nie wiem, czy do waszego, czy do osoby, o którą pytacie. No, takie wewnętrzne obawy. Jest taka osoba tutaj i teraz nie będę zgadywać, czy to koziorożec, czy to osoba wasza, ale jest tu osoba, która ma takie poczucie dyskomfortu, słuchajcie, kiedy coś się zaczyna dziać tak emocjonalnie, prawda? Kiedy ktoś za bardzo, za blisko się zbliża, tak? To jest osoba bardzo ostrożna pokazana i ktoś jednak lubi kontrolę. Lubi kontrolę nad swoim życiem, nad swoimi emocjami i jeśli ją traci, no to troszeczkę się czuje mało komfortowo, tak? Tutaj trzeba złotego środka, koziorożce, tutaj potrzeba złotego środka, aby nie odlecieć, dosłownie nie odlecieć razem z tymi motylkami w brzuchu, które się pojawiają z jednej strony, ale też tak, aby nie pozwolić, żeby te obawy, ten strach, tak, ta ostrożność nie odebrały komuś szansy na szczęście, nie? No, takie rzeczy tu się dzieją, moi drodzy, takie rzeczy tu się dzieją. Ciekawe, ciekawe, bo tu takie dwie troszkę sprzeczne energie. Jest miłość, jest nadzieja, <laughs> jest szansa, jest możliwość, ale jest pewien opór, są pewne przeszkadzajki. Jakiego rodzaju? No to oczywiście albo wiecie już, albo sobie tutaj zweryfikujecie. Trzymam kciuki. Trzymam kciuki, żeby tu jednak ten złoty środek jednak został znaleziony, bo inaczej się tutaj nie da. Inaczej się tutaj nie da, nie ma takiej możliwości. Albo trzeba się otworzyć tak zupełnie, albo... Znaczy nie tak. Trzeba tu otworzyć się na tyle, aby nie stracić kontroli nad swoim życiem i nad swoimi emocjami. O, dokładnie. Także trzymam kciuki. No, powiem Wam, ja mam takie teraz uczucie, że nie wiem, czy ja czytam na pewno koziorożca. Taki bardzo nietypowy, niekoziorożcowy teraz przekaz. Dobra, <clears throat> dobra. Ale może gdzieś są takie koziorożce, które mają takie historie. Dobra, co miłego. No co miłego. Co by się nie działo w Waszym życiu, macie tutaj tą siłę, macie tą odporność, macie wiarę w siebie pokazaną, macie umiejętność walki z przeciwnościami i co by się nie działo w Waszym życiu, jaka by ta wieża nie była, tak? Czy to będzie taka wieża, która przyjdzie po prostu po to, żeby namieszać w Waszym życiu, czy rzeczywiście przyjdzie po to, żeby zrobić porządki, redukcję tych niepotrzebnych czynników w Waszym życiu, to Wy sobie z tym poradzicie doskonale. Wasza siła taka psychiczna będzie mocnym zaskoczeniem w tym miesiącu dla koziorożca. Koziorożec taki troszkę w takim Wiecie, macie pokłady ognia w sobie w tym miesiącu, tak? Dużo takiego przekonania, że co by się nie działo, tak? Co by się nie waliło, co by się nie paliło, to wy to posprzątacie szybciej niż się komukolwiek wydaje. No. Ale to też jest bardzo dobra energia dla koziorożców, którzy są sportowcami, uprawiacie jakieś sporty, tak? Dla koziorożców, które pracują fizycznie, taka, wiecie, tężyzna fizyczna, nie ma ciężaru, którego nie udźwigniecie, nie ma tutaj być może nawet jacyś tutaj sportowcy zwłaszcza w tym miesiącu będą mogły jakieś rekordy swoje, tak, pobić. Ale to mogą być też takie wasze, wiecie, rekordy życiowe, tak? Takiej odporności na przeciwności, dosłownie. Fajnie to wygląda. No, siła woli i skuteczność koziorożca będzie no, powalająca. Wszelkie tutaj strachy, słabości, przeciwności. No, koziorożec ma po prostu w garści. Tak, takie niespodzianki. Same niespodzianki dla koziorożca w tym miesiącu. Wiecie co? Zwracajcie uwagę na zwierzęta. Wiecie, te wszystkie stworzenia futrzaste, czy tam w piórka ubrane. Jeżeli będziecie mieli takie sytuacje, że parę razy jakieś zwierzątko, zwierzę, tak, nie wiem, może być leśne, może być zwykłe domowe, tak, może być... Pojawi wam się kilka razy w tym miesiącu, to ja bym wygooglowała chociażby na waszym miejscu, co symbolizuje dane zwierzę. Ja teraz w ogóle nie wiem, o czym ja mówię, ale mam wrażenie, że to jest istotne dla koziorożca, tak? Dla koziorożca. A także wszelkie zwierzątka, tak? Wszelkie istotki żyjące, łącznie z muchami, słuchajcie. Jeśli tego się pojawi dosyć sporo w waszym życiu, naokoło was, w waszej przestrzeni, zwróćcie uwagę na to, czy nie pojawiają się kilka razy i spójrzcie, sprawdźcie. Po prostu sprawdźcie, co może symbolizować to stworzonko. No, coś dobrego. Coś dobrego i tam szukajcie pozytywów. Dobra, słuchajcie. Na co uważać? Przede wszystkim osoby uprawiające sporty, osoby, które są często w ruchu, osoby, które pracują fizycznie, nie przeciążajcie się nadmiernie. To, że tutaj karty pokazują, że koziorożec będzie odporny, będzie miał dużo siły i będzie naprawdę taki wydajny pod względem właśnie swojego organizmu, to mimo wszystko mierzcie siły na zamiary, bo tutaj komuś się może zakończyć <laughs> ten taki maraton sportowy dosłownie kontuzją, zwłaszcza kończyn dolnych, słuchajcie, tutaj nadciągnięte mięśnie, prawda, stawy, kolana i te wszystkie skokowe inne sprawy mogą się odezwać, także na to zwrócić uwagę, także Jak jeżeli ktoś, wiecie, ja nie stawiam kart na zdrowie, ogólnie unikam tych przekazów, ale tutaj jeżeli ktoś ma problemy z ciśnieniami, tak, ze skokami ciśnień, zwłaszcza jeżeli one się odzywają gdzieś w okolicach głowy, też tego nie bagatelizujcie w tym miesiącu, ale tutaj też macie takie ostrzeżenie, żeby się nie zatrzymywać. Tak? Żeby się nie zatrzymywać, żeby się nie zniechęcać w obliczu tutaj tych atrakcji, które się pojawiają, tak? Żaden postój, żaden zastój nie jest wskazany. Tutaj trzeba działać, moi drodzy, dynamicznie, tak? Dynamicznie. Żeby nie być biernym wobec tego, co się dzieje, żeby brać odpowiedzialność za każdą zmianę, za każde to potrząśnięcie waszym wszechświatem. No, dosłownie bierz sprawy w swoje ręce, działaj, nie tkwi w martwym punkcie, nie załamuj się, nie zastanawiaj się, dlaczego to się dzieje, tylko bierz to i transmutuj, żeby to faktycznie wyszło koziorożcu na twoje dobro, tak? No. Tak na spontana mam wrażenie, tak? Na spontana niektóre tutaj wydarzenia. Im dłużej będziecie, słuchajcie, się wahać w tym miesiącu, tym trudniej będzie Wam przejść do tej ofensywy, tak? A tutaj ta ofensywa jednak w obliczu tej wieży będzie Wam bardzo potrzebna. I nie przejmujcie się opinią innych. No, dosłownie, jeżeli ktoś będzie miał coś do powiedzenia na temat koziorożca, będzie go tutaj krytykował, oceniał i próbował wmawiać Wam, że Wasze metody działania czy Wasze metody postępowania są złe, niech Wam to po prostu wdzięcznie wisi i powiewa, tak? Także tego się trzymajcie. No, koziorożce, dobra, ja nie mam pytań, właściwie mam dużo, <laughs> tylko nie, oczywiście. Troszkę jestem pod wrażeniem, troszkę jestem zaskoczona, troszkę trzymam za Was kciuki. Będzie się działo. Stateczny, opanowany, pragmatyczny koziorożec w ogniu zmian. No, tutaj płyty tektoniczne będą się ruszać, a koziorożec nie będzie temu obojętny. I to jest dobre, że koziorożec nie zostanie dosłownie zawalony tym takim gruzem, który tutaj idzie w Waszą stronę. Dobra, trzymam kciuki, wierzę, że sobie poradzicie. Dacie radę, dacie radę, dobra, no zabrakło mi słów, słuchajcie, mi rzadko brakuje słów, dzisiaj mi zabrakło. Także dobra, koziorożce, trzymam kciuki, nie uciekajcie, mam jeszcze dla Was jeden krótki, mały przekaz, który sobie sami wybierzecie, karta pozytywnej inspiracji. Coś miłego, coś wesołego, co tak Was zmotywuje na pozytywnie na ten miesiąc. Może to być też takie, wiecie, hasło, które sobie będziecie przypominać w momentach zwątpienia. Także zobaczcie. Karta numer 1, karta numer 2. Jeśli potrzebujecie chwilki, to zatrzymajcie nagranie, a ja odsłaniam kartę pierwszą.
Na wszystko jest właściwy czas. No właśnie, na wszystko jest właściwy czas. I może to jest ten czas na zmiany, na tą odwagę, na to ryzyko, na to, żeby wreszcie zrobić coś innego, zupełnie inaczej. Może to jest dobry czas. Grupa druga, głowa do góry, bo inaczej korona się zsuwa. Także koziorożce, głowa do góry, co by się nie działo, trzymajcie koronę tam na swoim miejscu. Trzymam za Was kciuki. No, pozytywny na swój sposób, zaskakujący przekaz, ale takie przekazy lubimy najbardziej. Trzymajcie się, życzę powodzenia, trzymam jeszcze raz za Was kciuki, pozytywnych zmian przede wszystkim i pozytywnej energii Wam życzę. Słyszymy się, widzimy za niedługo. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!